Wild, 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 wild obsession party.
Siemaneczko, z tej strony tanatos, to jest kolejny odcinek z W C T. M, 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 M. To jest czwarty odcinek. A w tym odcinku, jak widać, mam pięć kasy, sprzedałem Robinho i mamy na paczuszkę. Ciekawe, co będzie w tej paczuszce. W trybie FIFA W C Ultimate Team paczki zawierają bezpłatną złotą paczkę kart F U T oraz losowych zawodników, karty jednorazowe i karty klubowe trybu World Cup. Ok, to potem sobie otworzymy normalną paczkę też. Tylko nie wiem, czemu nie słyszę dźwięków, dobra. To jest ok. Pomijam to. A więc nikt. Totalnie nikt. Tego sobie tylko dam, chyba i tyle. Normalnie nikt. To jest coś tu wartościowe. Cztery. Nikt. Nikt. No ten jest, no, jak wziąłem go sobie dam i tyle. I te. A oczywiście. O, mogę go sprzedać? Wszystko sprzedałem. Sprzedałem wszystko. Sprzedałem wszystko. Sprzedałem wszystko. Wszystko sprzedałem. Nie. Nie będę miał paczki. Widzimy się w odcinku z rankingowej gry z tej drzewka. Jestem załamany. Pompa. No dzisiaj nie ma pompy.